Techniczna analiza własnej strony internetowej. Być może będzie to dla Ciebie dzisiaj troszeczkę trudny temat, ponieważ będzie naprawdę sporo technicznych rzeczy. Natomiast będę się starał tak to wszystko omówić, tak Tobie to pokazać, żeby dało się w bardzo prosty sposób to zrozumieć i zastosować u siebie. Wiesz na pewno, że aby Twoja strona działała dobrze w internecie, potrzebna jest analiza takiej strony, tak zwany audyt strony, żeby dowieść, czy ta strona działa prawidłowo, czy może jej coś brakuje i trzeba coś poprawić. I pokażę teraz kilka serwisów, poprzez które można zbadać pewne elementy naszej strony i one też podpowiadają mniej więcej, co można zmienić i nawet jak to zmienić, aby ta strona działała szybciej, wydajniej, żeby szybciej się ładowała w przeglądarce internetowej. Co za tym idzie, na pewno nie będzie spadać wtedy ruch ze względu na szybkość na przykład ładowania się z tej strony. Zacznijmy od serwisu Alexa, alexa kropka com, którego właścicielem jest firma Amazon kropka com. Jest to chyba największa na świecie księgarnia, prawdopodobnie nie tylko księgarnia, ale, ale też sklep internetowy. I pokażę Ci teraz, jak można za pomocą tej strony, oczywiście nie będę wdawał się tu w szczegóły, jak można zanalizować swoją stronę. Oczywiście skupię się tutaj na analizie jednej strony, S E O tracker kropka p l, i taki adres wpisuję w okienko, gdzie będę, będę szukał informacji dla tej strony. I teraz jak nacisnę klawisz, ten przycisk lupki, to pojawi mi się stronka już z analizą mojej strony, którą wybrałem do analizowania. I tak, cóż oznacza ten wskaźnik? Alexa podaje wskaźnik tak zwany Alexa Rank, czyli jest to liczbowy wskaźnik, popularności Twojej strony względem innych stron internetowych na świecie, bądź, tak jak w naszym przypadku, w Polsce. Cóż to oznacza dla Ciebie? Im mniejszy jest ten wskaźnik, tym lepiej. Dlatego, że strona, która jest najczęściej odwiedzana, załóżmy na świecie, ma wskaźnik jeden. Natomiast strony, które są rzadziej odwiedzane, mają tą liczbę większą. Ten wskaźnik liczbowy jest większy. W rankingu najwyżej są takie strony jak Google czy Facebook. I nasza stronka, jak widać, nasza stronka wzięta do analizy, czyli S E O tracker kropka p l, ma ten wskaźnik światowy trzysta pięć tysięcy osiemset trzydzieści na dzień dzisiejszy. Natomiast wskaźnik w Polsce, Alexa Traffic Rank, to jest troszkę ponad cztery tysiące. Czy to jest dobrze, czy źle, to nie można w ten sposób za bardzo, za bardzo tutaj powiedzieć, ponieważ jeszcze inne rzeczy trzeba wziąć pod uwagę. Natomiast najważniejsze jest to, że jeżeli chcesz, aby strona Twoja była coraz bardziej popularna, to ten wskaźnik powinien maleć. Maleć, już wyjaśniałem dlaczego, dlatego że strona najpopularniejsza ma wskaźnik jeden. Więc w tym, w tym momencie nie powinien on rosnąć, tylko tendencja powinna być malejąca, spadkowa. Cóż z tej stronki, z tego slajdu można jeszcze wyczytać? Otóż jest taki jeszcze wskaźnik Sites Linking In i tutaj jest liczba czterdzieści siedem, co oznacza, że do tej strony S E O tracker kropka p l Alexa znalazło czterdzieści siedem linków z innych stron internetowych i taką liczbę podaje. Oczywiście wcale nie muszą się w tym rankingu wszystkie linki znaleźć, także jeżeli, jeżeli na przykład dodasz do jakiegoś katalogu, a nie widzisz tutaj, nie widzisz tutaj po kliknięciu na tą liczbę w rankingu swojej stronki, do której dodałeś, dodałaś własną stronę, do, na przykład do katalogu, to Spokojnie, po prostu indeksowanie trwa, więc za jakiś czas być może ta stronka się pojawi. Pokażę tylko kilka podstron z tego serwisu, żeby, żeby nie skupiać się tylko na jednym serwisie. I tutaj jest jeszcze takie podsumowanie, podsumowanie słowne, oczywiście po angielsku. Podane jest, że jest to strona numer trzysta pięć tysięcy osiemset trzydzieści w światowym rankingu i jest to na przełomie trzech ostatnich miesięcy, na podstawie rankingu z trzech ostatnich miesięcy. Dodatkowo jest informacja, że około trzydziestu dwóch sekund na stronie dana osoba wizytująca stronę spędza i maksymalnie, przeważnie maksymalnie taka wizyta trwa dwie minuty. W Polsce jest to, tak jak już wcześniej mówiłem, liczba cztery tysiące czterdzieści cztery, czyli jest jakby taki subranking stworzony tylko dla Polski. I użytkownicy tej strony odwiedzają, odwiedzają tę stronę przeciętnie dwa i trzy dziesiąte raza dziennie. Są to unikalni użytkownicy. Pokażę jeszcze zrzut, gdzie pokazane jest, jak w przeciągu miesiąca ten wskaźnik się zachowuje i w przeciągu trzech miesięcy. Jest to tutaj oznaczone liczbami oraz strzałkami. Także widać, że w ciągu trzech miesięcy jest tendencja spadkowa, natomiast w ciągu ostatniego miesiąca jest tendencja wzrostowa, jeżeli chodzi o jakość. Natomiast no, ma się to oczywiście odwrotnie do, do tej liczby. Na wykresie tego oczywiście nie ma, ponieważ na wykresie tylko są prezentowane strony, które mają ten traffic rank od stu tysięcy. Tutaj, tutaj było, było więcej, więc no, siłą rzeczy nie jest, nie jest to wzięte do rankingu. Aczkolwiek myślę, że może za jakiś czas będzie, będzie to brane i, i ten wykres będzie. Co jeszcze z Alexy możemy się dowiedzieć? Możemy się dowiedzieć na przykład, w jakim wieku są użytkownicy. I tutaj Alexa mówi, że między trzydziestym piątym a czterdziestym czwartym rokiem życia najwięcej jest użytkowników oraz osiemnastym i dwudziestym czwartym.
Nawet podaje, że ci użytkownicy mają, przeważnie mają dzieci i przychodzą na tą stronkę, przeglądają tą stronkę w pracy, nie w domu, a w pracy. Takie statystyki na podstawie Alexa Toolbar po prostu Alexa generuje w swoich zasobach. I tutaj jeszcze jest to samo podsumowane słownie i pokazane są frazy, top siedem fraz, na które znajdowana jest ta stronka. Czyli najwięcej, bo jedna trzecia około ruchu generuje fraza pozycja w Google, później już trzy razy mniej jest pozycja Google, później S E O Tracker, czyli, czyli ta stronka, jak widać, jest pewnej części osób już znana, skoro po nazwie stronki wyszukują. Oczywiście jak zechcesz więcej zobaczyć stronek, więcej słów kluczowych w tym rankingu, to kliknij u dołu View the Complete Search Analytics i w tym momencie rozwinie się lista. Będzie ona oczywiście uzupełniona o nowe pozycje. Następnym wskaźnikiem, następnym takim narzędziem do tego, aby sprawdzić, czy nasza strona dobrze działa, to jest Google Page Speed. I ta stronka zajmuje się analizą Twojej strony internetowej ze względu na szybkość działania. Wpisz adres przeglądarki H T T P S dwukropek slash slash developers google kropka com łamane przez page speed i otrzymasz ekran, gdzie możesz wpisać adres swojej stronki i po kliknięciu na przycisk analizuj, oczywiście jest to wszystko tutaj po angielsku, natomiast wyniki częściowo będą po angielsku, częściowo będą po polsku. I jak widzisz, jest tu zmierzona prędkość, czy, czy może szybkość ładowania się strony S E O tracker kropka p l i na sto punktów ta stronka ma punktów siedemdziesiąt dziewięć.
Czyli na pewno jest coś do poprawy, natomiast nie jest najgorzej. I teraz masz tutaj Suggestion Summary, czyli masz podane różne rodzaje jakby błędów, grup, grup błędów o dużym priorytecie, o średnim, małym priorytecie, eksperymentalne, no i oczywiście to, co zostało sprawdzone, a ta stronka już ma jak gdyby załatane, czy, czy zrobione pozytywnie, jest to na zielono. Natomiast gdyby były to błędy, hmm, błędy, które trzeba natychmiast poprawić, byłyby one na czerwono zaznaczone. Średni priorytet jest na żółto, niski na niebiesko. I zobacz, że ta stronka, mając Page Speed Score wielkości siedemdziesiąt dziewięć na sto, nie ma akurat tutaj błędów takiego wysokiego priorytetu, ma tylko średni priorytet i niski. Na przykład nie są tutaj zoptymalizowane obrazki, czyli można by było zrobić w ten sposób, że zamiast wyświetlać kilka obrazków, zrobić z takiego jednego obrazka tak zwanego sprite'a, czyli z kilku obrazków zbudować jeden i tylko C S S-ami odpowiednio pozycjonować na tej stronce. I wtedy zmniejsza się objętość ładowanej grafiki, ponieważ po pierwsze grafika będzie ładowana wtedy z jednego pliku, to jest tylko przykład, i zmniejszy się objętość, co za tym idzie, zwiększy się szybkość ładowania strony. Można tutaj, tak jak radzę, jeszcze wykorzystać pamięć podręczną przeglądarki, włączyć kompresję, zminimalizować przekierowania, zoptymalizować obrazy, skompresować kod H T M L czy C S S i tak samo kod JavaScript. Można umieścić kod C S S bezpośrednio w ciele strony, żeby to nie było wczytywane z zewnętrznego pliku, wtedy też będzie szybciej. I inne jeszcze przypadłości takiej strony, żartobliwie mówiąc, Google nam wytyka, pokazuje i pozwala nam na zmianę tego. Jest to bardzo fajna rzecz, ponieważ no, jak widać, Google króluje jako wyszukiwarka, więc zależy im na tym, żeby takie nawet darmowe narzędzia dać nam jako twórcom stron internetowych, aby aby te stronki działały sprawniej, szybciej i łatwiej były i szybciej indeksowane przez wyszukiwarki, w tym właśnie Google. Następnym serwisem, o którym chcę Ci dzisiaj powiedzieć, jest to serwis Backlink Watch. Zajmuje się on sprawdzaniem backlinków, czyli linków umieszczonych na innych stronach, a kierujących do Twojej strony, kierującej, kierujących na przykład ruch. Tak wygląda główna strona tego serwisu. Jest on bardzo, bardzo, bardzo ubogi w grafikę. Ma pole do wpisania adresu i po kliknięciu na Check Backlinks otrzymujemy tabelkę, właściwie dwie tabelki. Jedna na samej górze po lewej stronie definiuje nam, właściwie rozwija nam skróty, które są użyte w drugiej tabelce oraz pokazuje, ile w sumie linków jest przychodzących do naszej strony. Tutaj jest pokazane czternaście przychodzących linków. Oczywiście bardziej działa to dla rynku amerykańskiego czy anglojęzycznego, bo wiem, że na pewno do tej strony dużo, dużo więcej linków tak naprawdę prowadzi, natomiast no wiadomo, zanim, zanim taka stronka odszuka te wszystkie linki, to, to może też trochę czasu mijać. I podane są tutaj w tabelce konkretne linki z konkretnym anchor tekstem, czyli to jest tekst, w który klikamy i takie linki z, z anchor tekstem i to jeszcze odpowiednio spreparowanym są dużo, dużo bardziej wartościowe niż z, bez anchor tekstu bądź z, czyli na przykład z obrazków, bądź ze słabo spreparowanym anchor tekstem. I w kolumnie flag mogłyby się jeszcze pojawiać informacje na przykład na, te, na taki temat, czy Twój link z zewnętrznej strony ma atrybut nofollow, czy nie ma. W tym wypadku nie ma, to znaczy, że pajączek, pajączek wyszukiwarki internetowej może podążyć za tym linkiem, więc jest to dobre dla Ciebie. Natomiast niektórzy nie chcą, żeby, żeby z ich strony taki pajączek wychodził, więc dodają atrybut nofollow.
Jeszcze raz zwracam uwagę na to, że bardzo ważną rzeczą jest anchor text linku, czyli po prostu, żeby był najlepiej związany z tematem Twojej strony, ze słowami kluczowymi, na które się pozycjonujesz. To jest bardzo, bardzo ważna sprawa. Następnym serwisem do analizy strony internetowej jest WooRank. Cóż za pomocą tego serwisu można sprawdzić? Wpisujemy swoją stronkę, swoją domenkę, klikamy na Website Review i po kilku, kilkunastu sekundach, ponieważ troszkę trwa to badanie, pokazuje nam się strona z takim liczbowym wyznacznikiem, można powiedzieć, jakości i z kilkoma sekcjami, właściwie nawet z kilkunastoma sekcjami, gdzie te wyniki są pogrupowane. Przedstawię tylko wycinek tej strony, jak, jak wygląda. Zmierz sobie wartość Twojej strony i poddaj własnej analizie wzrokowej, tak aby tutaj wyłapać błędy i je załatać. Nawet są przykłady, jak takie błędy załatać. I dla tej stronki na przykład, co jest najważniejsze? WooRank mówi, żeby napisać więcej treści, żeby dodać więcej treści do stronki, że można dodać stronkę na przykład do katalogu D M O Z, promować ją przez portale społecznościowe, dodać plik robots kropka T X T i dodatkowo na przykład dodać deklarację języka. Nie będę teraz tego omawiał, ponieważ dla każdej stronki mogą tutaj być inne wytyczne. Natomiast przejdźmy dalej i zobaczmy przykładowe wyniki jeszcze. I na przykład to, co jest na zielono, to znaczy, że jest dobrze. W tym wypadku w stronce występuje jeden znacznik H jeden, występują trzy znaczniki H dwa i trzy znaczniki H trzy.
Występują także trzy obrazki. Wszystkie mają atrybuty alt, co jest z założenia dobre. I na przykład stosunek tekstu do znaczników H T M L to jest około prawie dwadzieścia pięć procent, co nie jest tak źle. Czyli ważne jest to, tutaj się chwilkę zatrzymam, żeby na Twojej stronce jak najwięcej było tekstu, a nie było zbędnych, podkreślam zbędnych znaczników formatujących. Po prostu wyszukiwarki to lepiej, lepiej będą traktować. Oczywiście stosuj różne wyróżnienia, na przykład pogrubienia, ale, ale bardzo, bardzo rozważnie, żeby też nie było to nagminnie. I dalej pokażę jeszcze jeden, jeden zrzut z tego serwisu, że na stronce znaleziono dwadzieścia jeden linków, w tym zero linków do na przykład pobrania plików. Tylko są to linki wewnętrzne i zewnętrzne. Wewnętrzne do podstron, zewnętrzne do innych serwisów. I pokazane jest na wykresie, że wewnętrznych linków jest czterdzieści siedem i sześć dziesiątych procent, natomiast zewnętrznych, czyli wychodzących na zewnątrz, pięćdziesiąt dwa i cztery dziesiąte procent. Na tym wykresie poniżej jest zero procent linków tak zwanych nofollow, czyli jest dobrze w tym wypadku taki pajączek wyszukiwarki będzie mógł przejść do wszystkich, wszystkich tych linków. Dlatego jest to określone jako dobrze i jest zaznaczone na zielono. Następnym serwisem, który chciałem tutaj zaprezentować Tobie, jest serwis Readability Test Tool, który pozwala na analizowanie strony ze względu na jej czytelność. I tutaj bardziej chodzi o czytelność w sensie łatwości przyswajania tekstu przez użytkownika. Czyli tutaj chodzi o osoby, o człowieka. I na stronie read myślnik able kropka com masz narzędzie, za pomocą którego sprawdzisz. Oczywiście od razu powiem, że nie do końca ono jest przystosowane na język polski, ale nie będziemy się w specyfikę języka angielskiego czy polskiego zagłębiać. On jest przygotowany na rynek amerykański, natomiast myślę, że tak poglądowo możesz sobie sprawdzić, czy Twoja stronka dobrze w tym rankingu wypada. Wpisujesz adres swojej strony, klikasz na Calculate Readability i ukazuje Ci się stronka z wykresem i jest tutaj ogólny wskaźnik podany w postaci liczby piętnaście i stwierdzenie takie, że tekst powinien być rozumiany przez osoby w wieku dwadzieścia do dwudziestu jeden lat. Czyli, no wiadomo, osoby, osoby starsze te, niż, niż te dwadzieścia jeden lat jak najbardziej też powinny bardzo dobrze rozumieć ten tekst, natomiast młodsze no, mogłyby mieć problemy. Tak można te wyniki interpretować. Natomiast poniżej masz kilka innych liczb, kilka innych liczb plus statystyki tekstu. I na przykład w statystykach tekstu pokazane jest, ile jest na takiej stronce, na głównej stronie wyrazów, ile jest wyrazów trudnych i pokazane jest, że około jedna trzecia tych wyrazów to są wyrazy dość trudne. Pokazana jest też liczba zdań, jest tu siedemdziesiąt i około siedem przecinek sześćdziesiąt osiem wyrazu jest na zdanie. I oczywiście są także zliczone sylaby. Średnia liczba sylab na słowo wynosi dwa przecinek trzydzieści jeden. Natomiast nad tymi statystykami tekstu są podane różne indeksy, wskaźniki opracowane przez różne osoby. Są to wzory według których te wskaźniki są obliczane. Są to dość proste wzory, natomiast no, nie łatwe dla programisty, żeby to zaprogramować, ponieważ jest problem z policzeniem na przykład sylab. Nie ma problemu z policzeniem zdań, wyrazów, natomiast tru-, trudniej jest to wyższa szkoła jazdy, żeby na przykład w polskim języku pozna-, policzyć sylaby. W angielskim jest troszkę łatwiej. I tutaj mm, Flesch Kincaid Reading Ease jest na czerwono, to znaczy, że, że ten wskaźnik, wskaźnik akurat jest dosyć słaby. Coleman Liao Index też jest, też jest na czerwono, ale na przykład dwa wskaźniki, Smog Index i Automated Reliability, Readability Index jest, jest na żółto, więc nie jest tak źle. Bardzo takim znanym jest to indeks Gunninga, taki wskaźnik mglistości i on jest dosyć często wykorzystywany przy analizie tekstów. Tyle chciałem powiedzieć na temat analizy tego tekstu i kończąc, kończąc dzisiejszy wykład, chciałbym zaprosić Cię na następne wykłady.